To prędzej czy później będziesz musiał się zająć tym, żeby te stresy zwalczyć. A dlaczego? To powiem w tym materiale. Dzień dobry. Kawka już rozpoczęta. W uszach przykry-, przygrywa Talking Heads. Mega muzyka. Nie wiem, czy ktoś kojarzy. Trochę zapomniany zespół. Taka sytuacja. This Must Be The Place. Rewelacyjny kawałek. Po prostu całkowicie o nim zapomniałem. Świetnie się ich słucha. Ale o czym dzisiaj? Dzisiaj o nerwach. Znowu o nerwach, bo ostatnio było sporo na ten temat. Również na blogu opublikowałem artykuł na temat tego, jak sobie radzić z nerwami i ze stresem. Ale o ile w tamtym artykule pisałem na temat tego, w jaki sposób można radzić sobie ze stresami, z nerwami, na moim przykładzie, zarówno na blogu, jak i na YouTubie, wiele razy wspominałem o tym, jakie stresy wiążą się z byciem przedsiębiorcą, z prowadzeniem własnego biznesu. Ale jest jeszcze ten aspekt I T. Jakby nie było, wywodzę się z I T, pracuję w I T i również warto byłoby ten poruszyć temat, dlaczego warto umieć sobie, y, nauczyć się radzić ze stresami w I T, co to daje. Bo chcesz czy nie chcesz, jeżeli przykładowo startujesz dopiero w I T, masz problem ze stresem, z nerwami, to prędzej czy później będziesz musiał się zająć tym, żeby te stresy zwalczyć. A dlaczego? To powiem w tym materiale, ale zanim do tego przejdziemy. Oczywiście, jak zwykle w opisie są wszystkie materiały, więc również tam się znajduje dokładny link do artykułu na temat tego, jak sobie radzić z nerwami mojego autorstwa. A na początek ogłoszenia parafialne, wyniki ankiety. W filmie na temat tego, na temat korelacji związków i prowadzenia własnej firmy wspominałem o tym, że e, przeprowadzam ankietę na temat tego, co byście chcieli oglądać na tym kanale. I tam były e, różne opcje do wyboru, były kryptowaluty, e, był, była ta cała otoczka biznesowa związana z I T, no i oczywiście nieruchomości. No i zaskakujący, przynajmniej jak dla mnie, zaskakujący jest fakt, że wygrał biznes i I T, ta cała otoczka biznesowa wokół informatyki, więc znaczy dla mnie to jest o tyle pozytywna wieść, bo o te, na ten temat od dłuższego czasu chciałem nagrywać. A jeżeli tutaj widzę w ankiecie, to prawda faktem jest, że niedużo osób zagłosowało, przynajmniej w porównaniu do liczby subskrybentów, e, którzy obserwują ten kanał, to jednak te osoby, ta nieliczna grupa, która zagłosowała, wypowiedziała się o tym, że lepiej byłoby opowiadać o biznesie w I T, albo odwrotnie o I T w biznesie, jak usprawniać ten swój biznes za pomocą I T. No dla mnie to jest pozytywny sygnał, z tego powodu, że od jakiegoś czasu bardziej chcę opowiadać właśnie o tej tematyce niż chociażby o kryptowalutach czy nieruchomościach. A jeżeli są chętni do oglądania tego, no to jest za co wypić. Druga sprawa, wczoraj zakończyliśmy temat klienta, o którym też opowiadałem w jednym z ostatnich filmów, który się zgłosił do nas z wirusami na WordPressie. Wirusów już nie ma, Pozytyw, fakturka wystawiona, opłacona, więc jedziemy do przodu. Kolejny klient zadowolony. Dobra, a teraz o tych, o nerwach w I T, bo o tym, że są nerwy w biznesie, opowiadaliśmy już nie raz. Zarówno na tym kanale YouTube, jak i na moim blogu było cała masa artykułów na temat tego, jakie fuck-upy mogą się zdarzyć w biznesie, jakie czasami mogą być problemy. Ale dzisiaj zajmiemy się tym aspektem I T, bo czemu właściwie człowiek pracujący w I T musi radzić sobie ze stresem? Do czego może mu się to przydać? Bo to, że należy sobie radzić ze stresem, nerwami, no to jest raczej oczywisty fakt, oczywisty fakt. Ale dlaczego właśnie w I T? Jakie korzyści może to przynieść? No i cóż, ja jako człowiek, który pracuje od osiemnastego roku życia w I T, mogę trochę na ten temat powiedzieć. A powodów jest kilka. Przede wszystkim taki raczej dla kogoś, kto startuje. Wiadomo, nikt od razu menedżerem się nie urodził. Często trzeba wystartować z jakąś najprostszą czynnością w I T, żeby mieć jakieś zaczepienie. I przykładowo jest ta funkcja helpdesku. Helpdesku, czyli często odbieranie telefonów, e, latanie gdzieś, e, po pokojach użytkowników i naprawianie ich pewnych problemów. No i chcesz czy nie chcesz, to zawsze będzie się wiązało ze stresem. Czasami dzwonią do Ciebie ludzie wkurzeni, czasami będą reklamować pewne naprawy, naprawiłeś coś, wydawało Ci się, że jest ok, okazało się, że nie jest, ewentualnie naprawiłeś coś, później przyszła aktualizacja Windowsa i tą Twoją pracę spierdzieliła. No i oczywiście użytkownik, do kogo ma pretensje? Do Ciebie, bo Ty jesteś na helpdesku, Ty jesteś człowiekiem od I T, więc Ty musisz sobie z tym radzić. Poza tym kolejna sprawa, awarie. Awarie w I T będą zawsze. Możemy robić wszystko, co na naszej mocy, żeby te awarie występowały jak najrzadziej, no ale kiedyś prędzej czy później coś się wydarzy. No i wtedy dzwoni taki użytkownik i w zależności od tego, na jakiego użytkownika trafisz, to różne mogą być reakcje. Czasami może być miła rozmowa, a czasami ktoś może po prostu Cię opierdzielać. No i tu ważne jest, żeby zapanować nad tymi nerwami, bo oczywiście możesz być nieprzyjemny, możesz się kłócić z tym yy, użytkownikiem czy tam klientem, no ale to korzyści raczej nie przyniesie. Przyniesie tylko rozwój konfliktu. A jednak, jeżeli ten użytkownik na Ciebie się wyżyje, a Ty będziesz zachować zimną krew, będziesz spokojny, no to gwarantuję Ci, ok, może nie gwarantuję, ale jestem pewien w dziewięćdziesięciu, może nawet dziewięciu procentach przypadków, ci użytkownicy później dzwonią albo odzywają się do Twojego szefa i przepraszają za zachowanie, bo im jest po prostu głupio, nie wytrzymali, mieli deadline w danym momencie, wystąpiła awaria, no i jaka była ich pierwsza reakcja? Telefon do helpdesku i opierdzielanie Ciebie. Więc musisz zapanować nad nerwami, musisz być spokojny. Zdaję sobie sprawę, że yy, paradoksalnie po latach może być Ci coraz trudniej. Im będziesz dłużej pracował na helpdesku, jeżeli nie będziesz awansował, no to Będzie ci, podejrzewam, że będziesz się wypalał. Zresztą mało jest tak naprawdę urodzonych helpdeskowców, którzy mogą całe życie pracować na helpdesku. No nie, ludzie chcą się rozwijać, szczególnie w I T. Jednak po pewnym czasie może ta frustracja występować i, i wtedy coraz trudniej będzie zachować tę zimną krew, ale jeżeli zachowasz tę zimną krew na samym starcie, jeżeli będziesz zagryzał swój język, ściskał zęby, gdy ktoś będzie ci dopierdzielał przez telefon, to, to ci również pomoże awansować, bo chcesz tego czy nie chcesz, nawet dzisiaj na rynku pracownika, gdy pracownicy rządzą, a nie yy, pracodawcy, nie przedsiębiorcy, to, to nawet w obecnej sytuacji menedżerowie wybierają osoby, na których mogą polegać, to raz, ale dwa, wiedzą, do czego te osoby są zdolne, po prostu są przewidywalne i jeżeli ktoś jest nerwusem, w każdej chwili może wybuchnąć, no to ten menedżer raczej na niego nie postawi, raczej go nie awansuje, gdy będzie taka okazja. Więc to zachowanie zimnej krwi na pewno pomoże Ci zapanować nad sytuacją, pozwoli Ci później iść do przodu, awansować, bo ktoś to zauważy, ktoś to doceni. Na pewno będziesz miał większe szanse awansować, jeżeli oczywiście wykonujesz swoją robotę dobrze, plus dwa, zachowujesz zimną krew, jesteś spokojny, nie nerwowy, nie impulsywny, to na pewno będzie Ci łatwiej niż kolega, który siedzi obok i <laughs> opierdziela użytkowników. Więc to jest druga rzecz. A trzecia rzecz, awarie, o których też już wspomniałem, bo zresztą tak jak już powiedziałem w tym materiale, prędzej czy później awarie się zdarzą. No i co, jak wtedy się zachowasz? Czy zachowasz zimną krew? Czy może będziesz zdenerwowany, będziesz szalał po klawiaturze? A już różne przypadki, powiem szczerze, że przerobiłem. Zdarzało mi się nawet pracować z ludźmi, którzy w wyniku awarii potrafili usunąć dane, kluczowe dane. Później był jeszcze większy problem, bo trzeba było przywracać z backupu, więc różne sytuacje się zdarzają, szczególnie jak jest S L A, szczególnie jeżeli jest, jeżeli biznes w danym momencie pracuje. Bo kij dmuchał, jeżeli na przykład awaria się dzieje w sobotę o dwudziestej, kiedy nikt nie pracuje. Okej, będziesz musiał odejść od grilla, odpuścić sobie to piwko, ale przynajmniej na spokojnie masz czas wtedy na przykład do poniedziałku, jeżeli ten biznes startuje w poniedziałek, bo różnie bywa, też może startować w niedzielę. Jeżeli startuje w poniedziałek, będziesz miał kupę czasu na naprawienie problemu. Oczywiście wiadomo, różne są awarie, jeżeli ta awaria jest naprawdę poważna, no to można się zdenerwować, można zestresować, ale tu jest też ważne, ważne przygotowanie. Przygotowanie, zabezpieczenie, backupy, odpowiednie polityki, procedury. To jest oczywiście inny temat. Myślę, że jeszcze sobie go poruszymy. Zresztą na blogu sporo na ten temat pisałem, na temat różnych praktyk I T chociażby.
Zresztą swoją drogą obecnie pracuję nad takim zbiorczym zestawieniem wszystkich artykułów na temat bezpieczeństwa z bloga, więc już lada chwila się pojawi taki jeden konkretny link, który będzie skupiał wszystkie materiały, więc zachęcam. No, więc ta zimna krew pozwoli Ci zapanować nad sytuacją. Nie wiem, nie będziesz się denerwował chociażby tym, że w dzień produkcyjny jest awaria, ktoś Ci dzwoni co chwilę na telefon, wiadomo, prezes firmy się denerwuje, że firma stoi, a na Ciebie to nie będzie działało, więc przede wszystkim musisz w miarę działać spokojnie. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że to tak łatwo wszystko powiedzieć. Ja sam się nieraz denerwuję dosyć ostro, jeszcze chociażby w tych artykułach, jednych z moich ostatnich na temat biznesu na blogu, e, chociażby szesnaście błędów w biznesie, czy ten artykuł właśnie o nerwach, opisywałem e, chwile, momenty, gdy byłem totalnie wkurzony, gdy się we mnie gotowało. Co prawda miałem konkretne powody, bo działo się wtedy sporo, no ale zdaję sobie sprawę, że czasami ciężko jest nad tymi nerwami zapanować. Mimo wszystko wydaje mi się, że warto to rozwijać, warto e, walczyć z tym stresem, z nerwami, zachować spokój. Ja osobiście cały czas, mimo iż y, już piętnaście lat za mną pracy zawodowej, cały czas się tego uczę, bo z każdym rokiem, można powiedzieć, wyzwania są coraz większe, jest również większy poziom, można powiedzieć, stresu, no i jest też z czym walczyć, więc to nie jest tak, że od razu można żyć sobie spokojnie, ukoić wszystkie nerwy i nie ma żadnego problemu. Nie, no to jest proces, który, który trzeba rozwijać, z którym trzeba, nad którym trzeba pracować, bo to naprawdę pomaga niemalże że w każdym zawodzie, bo to, że teraz mówimy o I T, to jest tylko jeden z przykładów, głównie z tego powodu, że oczywiście ja jestem związany z branżą I T, opowiadam dużo o I T, piszę dużo o I T, więc ten materiał jest o I T, ale jeżeli nie jesteś z I T, jak trafiłeś na ten materiał, no to walka ze swoimi nerwami, ze stresem na pewno Ci przyniesie wiele korzyści e, również w innych branżach. I tak na dobrą sprawę tych czynników, elementów, dlaczego warto walczyć ze stresem, jest wiele. Chociażby to, że będzie Cię więcej osób darzyło sympatią. Warto przeczytać taką książkę Dale'a Carnegie. Mam nadzieję, że teraz nie przekręcam tytułu, gdzieś tutaj wkleję też okładkę. Jak zjednywać ludzi, pozyskiwać przyjaciół, coś w tym stylu. Teraz już nie chcę szukać na szybko, ale jest taka książka, link też zamieszczę w opisie do tego materiału, więc jeżeli ktoś chce przeczytać, to zachęcam. Naprawdę polecam, tam też jest cała masa elementów opisanych, jak spokój ducha pozwala osiągać wiele. I, na, i z tym Cię zostawiam. Daj znać w komentarzu, jak to jest u Ciebie. Radzisz sobie z nerwami, panujesz nad nimi, czy może jesteś wybuchowy, próbujesz to zmienić, a może masz to gdzieś. No, każda odpowiedź mile widziana. Dobra, kończę. Zachęcam do subskrypcji, bo właśnie dobiliśmy do sześciuset osób na kanale. Niektórzy mówią, że to jest mało, niektórzy dużo. Dla mnie to jest dużo, bo jeszcze troszkę ponad rok temu bałem się nagrywać do kamery, więc jest sukces.
Ale dawno już nie wspominałem, nie zachęcałem do tego, żeby subskrybować. Nie wiem, może ktoś tu się trafi, jakaś zbłąkana duszyczka, która tutaj jest pierwszy raz, więc zachęcam do subskrypcji, a tego typu materiału będzie na pewno więcej na kanale. Dobra, uciekam. Dzięki wielkie za wysłuchanie. Do następnego. Cześć. I, na, i z tym Cię zostawiam. Trochę teraz powiedziałem jak coach, ale ostatnio coraz więcej tak mówiłem. Dobra, to już dygresja. Mm, no była jasność, ja nie jestem. E, dobra, to już jebać to. Z tym, że